Kochane dzieci, poproście waszych rodziców o błogosławieństwo Boże od nich otrzymamy. Rodzice podejdą do swoich dzieci, położą na nich ręce, na głowy i będą za mnie, za mną powtarzać słowa błogosławieństwa. Niech Cię błogosławi
Niech Cię błogosławi
i ochrania Bóg,
i ochrania Bóg, Ojciec i Syn,
Ojciec, i Syn, i Duch Święty.
i Duch Święty.
Po błogosławieństwie rodziców pójdziemy do Pana Jezusa, by wam również tam błogosławił z całego serca i z całej duszy, bo On jest przyjacielem wszystkich dzieci. Idziemy do Pana Jezusa. Za wami idą rodzice i zajmują swoje miejsce po prawej i po lewej stronie w specjalnie przygotowanych ławkach. Rozpoczynamy. Idziemy.
Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał Jezus.
Drogi Tyś miłością, przyjdź dla siebie nam. Duszy mojej Tyś smutnością, mój piękny sam. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej, obdarz ją łaskami swymi i bądź królem jej. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej, obdarz ją łaskami swymi i bądź królem jej. Choć mnie brudzą grzechu cienie, Ty mi siebie daj. Duszę moją łaski tchnienie, przemień w cichy raj. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej, obdarz ją łaskami swymi i bądź królem jej.
Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej, obdarz ją łaskami swymi i bądź królem jej. Dodaj siły w życia boju, usuń zwątpień noc i zachowaj nam spokoju, sercom daj swą moc. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej, obdarz ją łaskami swymi i bądź królem jej. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej, obdarz ją łaskami swymi i bądź królem jej.